Witam serdecznie Państwa na koncercie z okazji niedawno minionego święta kolejnej rocznicy uzyskania niepodległości przez Polskę po stu dwudziestu trzech latach niewoli pod zaborami. Na karuzeli naszego życia, bombardowani zewsząd informacjami, reklamami, nie mamy czasu zastanowić się, czym dla mnie, dla moich najbliższych, dla nas wszystkich jest niepodległość. Trudno sobie dziś wyobrazić, co byśmy czuli, co byśmy zrobili, gdyby Polska ponownie zniknęła z map świata na kilkadziesiąt lat. Czy w dobie względnego dobrobytu zauważylibyśmy, jak kawałek po kawałku zabiera nam się język, kulturę, obyczaje, religię? Podczas dzisiejszego koncertu, który stawia przed nami pytanie, co to jest niepodległość? Usłyszymy wiele odpowiedzi wyśpiewanych przez naszych młodych wokalistów. Niech czas się zatrzyma, a nasze serca zaczną goręcej bić dla Polski, dla naszej wspólnej ojczyzny.
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Tak właśnie nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście. Zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Teraz wiem już na pewno.